No właśnie, Aniu, ale wakacje wprawdzie już są za półmetkiem, ale jeszcze trwają. Co ciekawego możemy jeszcze poczytać, aby się trochę dokształcić, może trochę uświęcić też w tym czasie przyjemności.
Dokładnie tak. Stara szkoła ojca Pirożyńskiego, pracy nad sobą. Ja jestem zwolenniczką rozwoju i pracy nad sobą, także kształcenie charakteru. Polecam Zakątek Kultury. Ojciec Pirożyński, Kształcenie charakteru. To jest bardzo fajny podręcznik do pracy nad sobą, ale w duchu takim właśnie tej samodyscypliny, samowychowania. Mam takie wrażenie, że Jan Paweł drugi bardzo się na tym wzorował. Chociaż oczywiście nie wiem tego na pewno, ale to są te czasy i, i byłaby taka możliwość, więc podejrzewam, że tak było.
No to brzmi bardzo ciekawie i zachęcająco. Klikajcie w link w opisie do tego materiału, Zakątek Kultury z Anią. Tam odnajdziecie opowiadanie o tej książce, którą zdecydowanie warto przeczytać. Kształcenie charakteru. Myślę, że jednym z ważnych elementów też naszego charakteru jest, są więzi. Więzi, które budujemy w dzieciństwie, ale rzutują na całe nasze życie. I tutaj chcę zachęcić do odsłuchania rozmowy z ekspertką Magdaleną Kleczyńską, psychoterapeutką par, która opowie w tym odcinku o dostępności. Dostępność, która jest jednym z niezbędnych elementów budowania więzi, bo trudno sobie wyobrazić więź bez bycia dostępnym. I nie chodzi tu tylko o taką dostępność fizyczną. Ona jest ważna, ale takie więzi na odległość też mają szansę racji bytu, pod warunkiem, że jest ta dostępność emocjonalna, taka otwartość. Właściwie to opiera się na, na takiej umiejętności reagowania w trudnych sytuacjach. W trudnych sytuacjach, ale też w dobrych sytuacjach, czyli w sytuacjach też sukcesów jesteśmy dostępni, ale też w sytuacjach właśnie trudnych porażek, cokolwiek by się działo, po prostu jestem. Także zachęcam, klikajcie w link pod tym materiałem, aby dowiedzieć się, jak um, tworzyć tą dostępność w naszej więzi. Czytajcie, oglądajcie, odpoczywajcie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Aby być szczęśliwym człowiekiem, trzeba zbudować głęboką więź. A żeby zbudować głęboką więź, trzeba być dostępnym. O tej dostępności porozmawiam dzisiaj z naszą ekspertką w budowaniu więzi, Magdaleną Kleczyńską.
Witam serdecznie.
Witam Cię ponownie. No, czym jest ta dostępność? Dostępność tylko taka fizyczna, że ja jestem tutaj dostępna dla, dla drugiej osoby, czy to jest coś więcej też?
Zdecydowanie więcej. To jest taka obecność, otwartość emocjonalna na drugiego człowieka.
która opiera się na reagowaniu w momentach trudnych, ale nie tylko trudnych, też umiejętności zareagowania w momentach, kiedy druga osoba odnosi sukcesy, kiedy się jej udaje. Można powiedzieć, Sue Johnson też w swojej książce Przytul mnie mówi o takim fundamentalnym, podstawowym pytaniu, jeśli chodzi o budowanie więzi. Are you there for me? Czy ty jesteś dla mnie? Czy ja mogę, mm, będąc blisko ciebie, mieć świadomość, że jesteś moim człowiekiem?
Zaciekawił Cię ten fragment rozmowy z ekspertem? Kliknij w okienko, aby zobaczyć całość.